Siema, siema. Tutaj sobie już zacznę. Dzisiaj będą wyniki konkursu. To tak nieważne. Dobra. Przejdźmy do wyników konkursu. Czekajcie. Ok. Sobie skopiuję wszystkich. Czekajcie. Ctrl up. Ok, jeden. Zgłosiło mi się siedem uczestników. Mi się wydaje, że to bardzo mało, ale obiecałem konkurs, tego teraz nie odwołam, nie? Poza tym, że mam, mam ponad cztery gift kody i nie mam co z nimi robić. Więc wierzcie, zawsze się te suby przydadzą. I proszę o suby, bo staram się o partnerstwo. Dobra. Każdy ma swój numerek. Od jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Nie mam kamerki, więc niestety nie mogę nagrać, jak będę losował. Mam takie pudło. Ja mam osiem. O, myślałem, że osiem numer to jeden wyrzucę, ósmy. Dobra. Uwaga, losuję, losuję, losuję. Mam numerek. Otwieram. Jest to numer pięć. Więc raz, dwa, trzy, trzy, cztery i Riddle wygrywa. Innym dziękuję. Riddle prosi się do mnie zgłosić. Wyślę ci gift koda. Nara. Dzięki za udział w konkursie. Będą jeszcze inne. Mam jeszcze trzy gift.